Dobra, jak coś, to enemy ma lose streaka, a ty masz cztery win streaka, ja mam dwa win streaka. Ja mam czterdzieści trzy procent win ratio na Ahri, więc teraz musimy wygrać, żeby było chociaż pięćdziesiąt.
Ale no to wchodzimy im do głowy i wygrywamy automatycznie, mi się wydaje, nie?
No i uważaj, bo Switzfel jest w enemy teamie.
To jest? A, Zwizwel. Widzę, widzę.
To Z, bo to po niemiecku, nie?
Liga bawi i uczy, nie? Ty, ale brat to co nam idzie gra? O co mu chodzi?
Nie wiem, ale to jest spoko matchup jak coś. Ahri jest luz, po prostu sobie puszujesz wave'y, nabijamy first strike'a.
A, ale mówię, mówię o tym Ignite level trzy, da się go jebnąć w sumie? Czy jak to wygląda? Jakbyśmy na, rot- na rotacji go wysadzili.
Oczywiście, że go zabijemy level trzy, jak podejdziesz, ale on może mnie zabić level trzy, jak zintuje, ale no wystarczy charma trafię.
No tak, ale dwa po dwa przegrywamy insta, to jest problem. Ty, co się dzieje?
A on to jest solo?
Właśnie nie wiem, ale się boję trochę iść dalej. Nie jest. Ty no, co się tutaj dzieje?
No i chuj, zbił mi first strike'a, ja nie nabiłem. Jeszcze zacząłem z Q.
Okej, takie buty w sumie.
Nie no, piorun generalnie lepszy na Ahri, ale tego ziutka mi się wydaje, że ja mogę wyfarmić z trzysta pięćdziesiąt golda w dziesiątej, dlatego first strike jest lepszy. Jak się gra w melee championem, magiem teraz zawsze się gra first strike'a imo.
Oj, oj, nie wiem czemu zajść, ale tego nie widzę totalnie.
Po prostu O P. Mamy Ashkę, nie?
No tak. Mam rzucić hooka, czy jest zakaz?
No z takim hookiem to...
Daleko nie zejdziemy. No to draguję.
No dobra, po prostu Ashka se strzela, nie? Bierz to.
Dobra, zajebiście jest. Wizję mam chyba.
Dobra, straciłem trzy creepy na midzie.
Dobra. Było warto, było warto. <laughs> mm, tylko szkoda, że nie mam to prio.
No na midzie jest trochę kaszaniana przez to, nie?
Znaczy ja mogę przejść przez mida i idę w topside, nie? Po prostu. Ja mogę przez mida przejść i tyle.
Dobra. No, no możesz sobie go obić, tylko nie, bo ja, ci, ja no nie mam dwójki, nie? On będzie miał dwójkę za creepa.
Eee.
Taki kurwa pojeb.
Dobra, zajebiście. To nie wiem, co zrobię, tak szczerze.
Nic, spierdolił się, całkiem dużo zadał obrażeń.
No ale jakim kosztem?
Palił sobie jednej i drugiej i myślał, że jest kurwa cool, nie? I zaczaruje i zrobi first blooda.
Mm, mm, mm. No play pod Wysockiego trochę.
Mm, Trochę tak. Ja pierdolę, leję expa jestem do tyłu. Ale spoko, przynajmniej las wygramy.
No.
Poświęcam się, jestem Jezusem, męczennikiem.
No będę smoki stakować raczej przez bot side i tyle, no i, no i zajebiście się tak grać. Znaczy bot będzie miał bounce'a przy okazji.
No, pierdolę, wziąłem kanona, jeszcze trójki nie mam. Dobra, git, jest level trzy.
Ja w sumie nawet nie klikam B na razie.
Ja się wypierdalam, a może on też? A on też.
A jeden za jeden.
Dobra, fine. Jest sok, bo mam jeszcze wave'a takiego, Lee Sin mu kradnie, ja tepuję, on nie ma T P K.
Mm, kliknijmy chyba bez flasha. To jak teraz zejdzie tam killer raczej?
To on jest w swoim lesie?
Nie wiem, mi się wydaje, że chciałem nad Katla zejść i poszedł do swojego lasu, jak zobaczył, że sodą.
Po prostu... No kurwa, przyszedł do twojego, nie? Mastermind.
Nie ma bata, nie uwierzę w to.
Na przykład wilki ci zrobi i zrekoluje.
No na takim elo się takie rzeczy nie dzieją, mi się wydaje.
No po prostu brak tego kreatywnego podejścia do gry, nie?
No trzeba wyjść z boksa, mi się wydaje, nie? Chłop powinien takie zrobić i nagle zdziwieni wszyscy i że nie gra by, by, by the book. I wszyscy się prują do niego. No ale akurat w sumie nie wiem, ludzie są zamknięci na jakieś próbowanie nowych rzeczy w tej lidze. Strasznie.
A jeśli coś nie jest by the book, to od razu jest złym playem dla nich.
Okej, nie. Ja zmisowałem troszkę rzeczy. Ile robiłem First Strike'a?
Mamy na...
osiemnaście, no tyle co nic, no tak trochę chujnia tutaj.
Dobra, i tak masz jedenaście creepów więcej, nie ma co narzekać.
No mam, ale jest wave chujowo ustawiony. Ten backspy do tyłu. Dobra, może w sumie... Może jestem na even teraz?
Ja pierdolę, ten też jest tragiczny generalnie.
Chuj wie. Nie mam many tylko teraz, ale tak to on jest mega low. Więc dobrze wygląda dla mnie. Mam jeszcze jednego wave'a, tylko nie jest kanon. Nie wiem, gdzie on jest, nie wiem. Nie, on nie recalluje. Nie chcę rzucać spela.
Wygląda, jakby Lee Sin podchodził trochę.
No ja tak trochę muszę grać, bo mam mało many, nie?
Nie będę podchodził od topu, bo on się raczej wbije w ciebie z N P C-tem. Ma pół half H P, ale no trochę taki nawiedzony jest, jak ta klika.
No to jest taki trochę... No mogę go zbajtować tu zaraz.
Mogę od pleców nawet pójść, no. Nie wiem, co to za człowiek. Znaczy człowiek.
<laughs> No.
Puszczę ci, czy dasz radę?
No dam radę, nie? A też możesz pomóc lekko. <laughs> X dziewięć Sylas.
To jest ten cały Wysocki, nie? Robi jakiegoś losowego playa, właśnie wyzywa teammateów na czacie.
No ale je-, jest, jest taki vibik Wysockiego, nie? Że P ma do przodu, no fear, ignite kurwa, zawsze jeszcze pałkę na P.
No, widać. Żadnej myśli nie ma, gdzie może być jungler.
No coś tego typu. Coachuję dziś? Nie, no nie coachuję na razie nikogo. Jeden coaching Green Ghosta na YouTubie, ale to dlatego, że mu obiecałem.
Co, jakieś coachingi widzów na widzów z Discorda, czy co? Czy na jakiej zasadzie coachingi?
Jest, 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 coachowanie w zeszłym roku, nie?
Okej.
Codziennie w wakacje coaching.
Mm, no to gra w sumie zszedłem raczej na jest, bym go wypchał stąd.
Coachowanie to jest, to jest money hack, nie?
Znaczy ja mam taki problem, że nie wiem, co jest dla niektórych ludzi obvious, a co nie jest obvious, nie? Więc nie wiem, co mówić nigdy.
Wszystko.
No w sumie.
Przyjdź do głowy. Z money hack. Nie dość, że ktoś ci może zapłacić za to, że go skoachujesz, to potem jeszcze możesz wstawić to na YouTube. Jeszcze na YouTubie zarobić. Idzie do ciebie Sylas z Erką Ahri.
Ta...
Dobra, został jednak.
Ale Akali nie chce zejść na przykład, nie?
Dobra, jak coś nie ma już Erki mojej.
Nie powiem, co myślę o naszym toplanerze.
Dobra, muszę zerkować.
Oho. Openuję w tego mida.
Gramy tu na skraju, nie?
No się wieby, tylko poczekaj na mnie. No. Oho. Tylko flasha ma, nie?
No nie wziąłem kanona. Unlucky.
No next combo będzie wbijać raczej. Tylko flasha chyba będę musiał palić. Nawet nie szukam. Jakby bot szedł na smoka.
Dobra, po prostu to recallne, nie?
No jest fajnie, on też, on też musi resetować. Tylko botlane potrzebuję, żeby zszedł.
To może jakby coś świrował, to jestem na wizji, to może będzie coś próbował. I'm ready.
Nie ma chuja.
No ja mam też many chyba za tym, żeby w to grać. No na bocie jest angle pod triple killa.
Ty no. No, nawet więcej.
Nice'a! tysiąc sześćset taczek równo. I dzisiaj też w ogóle dałem tysiąc sześćset tą piosenkę na moją playlistę. X nine Samira, X nine Sylas, X nine ten, X nine, X nine, X nine.
No strasznie wolna gierka ogólnie.
No i co się stało na początku?
Nie wiem, taki watch się czuję w tą gierkę. Nic nie widzę. Człowiek nie pogra w ligę przez miesiąc i nagle nic nie widzi.
Grałeś w LoLa przez miesiąc?
Znaczy pogrywałem bardziej. Tak wiesz, jakieś raz w tygodniu na te pięć rankedów i tyle, tak żeby D K na przykład jeszcze zagrać.
Z czym skończyłeś sezon?
Mm, nie wiem, tam High Master jakiś był. Wyjebał mi z G M na koniec. Miałem fajne Na Smurfie miałem fajny angle na wbicie Chala z wysokim rate'em, tylko no nie wiem, nagle zaczęło się wszystko sypać, nie?
Lesin.
Na tilcie już grałem.
Najgorzej, nie?
No jak wejdziesz taki tilt queue, to już jest, to nie da się już odbić, nie da.
No i to jeszcze w lesie tam w miarę jakoś się da, nie? Najgorzej jest na midzie. Bo wtedy cały świat jest przeciwko tobie, nie?
Znaczy no... Znaczy w lesie to jak się forsuje gówno, to też nie jest za fajnie, nie? I znajdź ten złoty środek. Coveruję? Może grać raczej?
Ja go zabijam.
No ale jakby ten listing obrzygany.
Pyk, charm. Dobra, bez flasha.
Obrzydliwy. Bot się puszuje.
Jakbym lepiej zagrał, to bym go zabił.
Ty co on kurwa gotuje? Aha.
Mam manę na charma.
Ja tego Sylasa znalazł dalej, nie?
<laughs> Co on kurwa robi?
Nie mam pojęcia.
Jaki wykręt, nie? Siema drogowy.
Ja myślałem, że go W W w ogóle nie złapie, a jednak znalazł to W wszedł.
Siema. Widziałem, co się odjebało? Jak chodzi o fujarę Tazego, to tak, widziałem. Dzięki, że ją wysłałeś, nie?
Dużo? Dużo czy nie? A ta...
Taka chyba standardowa, nie?
Okej, okej.
Taka, no nie powiedziałbym, że duża, ale na jakiś mik...
Okay. Ale robi wrażenie.
Nie, no wiesz, to ciężko powiedzieć, nie? Bo to był taki taniec spoczynku, wiesz, o co chodzi.
Okej, okej.
Nie wiem, czy widziałeś. Widziałeś materiał dowodowy?
Okay. Jeszcze nie, jeszcze nie widziałem.
Może ty ocenisz, ja się nie znam tak na męskich penisach.
Ja jestem doświadczony, nie?
Nie wiem, ile widziałeś męskich penisów na żywo.
Na żywo?
Ja widziałem tylko swojego.
Czekaj, no z trzydzieści, czterdzieści?
No, całkiem sporo, nie? Duży masz przebieg.
Nie to wynik. Co on kurwa robi?
Nie wiem, zaszło sobie to po prostu do środka. Dobra, mam czarma za dwa jak coś.
No to jest Majta po prostu.
No kurwa. <laughs>
Ale wieje. O kurwa, ale wieje! Dobra, no to taki go dawaj.
No.
No co ci mam powiedzieć?
Zaczarowane, nie?
Nie, to jest. Nieźle to czuję.
No Świrus, Świrus nieźle tam pokręcił. Gdy się nie przebieraliście z kolegami w szatni?
Imagine.
No dobra, no ale jak się przebierasz z kolegami w szatni, no to na W F-ie chyba nikt majtek nie zdejmował. No wiadomo, dobra, no jakby pewnie coś tam, że przechodziłem na basenie i zobaczyłem, jak jakiś dziadek sobie myje fujarę, no tak, no ale to wiesz, tak, żeby, tak żeby mi zapadła, nie? Zapadła w głowie.
Nie no to wszystkich już mów, nie?
No ale nie wiem, ile takich było. No jak widzę, że ktoś tam świruje fujarą, no to mam takie, że okej, nie? Idę dalej, a nie, że się przyglądam. Aż takim enjoyerem nie jestem, nie? Męskich penisów.
Rozumiem, ale... Ale nie aż takim, ale jakimś tam jesteś w takim wypadku, nie?
Bo jestem gejem, nie?
A, no wiem.
Jestem gejem, ale jestem prawiczkiem, więc jeszcze żadnej fujary na żywo nie widziałem.
Zrozumiałe.
No ale jedno nie wyklucza drugiego, nie?
Że co?
Że może być prawiczkiem widzieć...
Bycie gejem?
No nie, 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 że może być prawiczkiem widzieć to fujarę, nie? Bo ty mówisz, że żadnej nie widziałeś. Na żywo. Co ty powiedziałeś jeszcze raz?
No, no nie widziałem, nie?
No właśnie.
Tak, żeby ją zbadać. Dogłębnie. Polecam internat i dzielenie trzech kabin prysznicowych na stu chłopaków. O kurwa.
To akurat niezły event już.
Akurat shared łazienki to już trochę przesada.
Mam przeczucie, że zaraz Sylas się wejdzie, nie? Tak bez powodu. Może podejdę na wszelki wypadek.
No na pół H P, nie? Ja też nie może sobie świrować.
Oj, co zrobi?
Ile mam z Versaka? sto siedemdziesiąt trzy. No mogło być lepiej, nie?
Ja pierdolę. Obrzydliwa gra.
Nie musiałeś flashować jak coś.
Nie no, musiałem, dlatego.
No ale rozumiem, że chciałeś go zabić.
Punkt stylu.
I bierzemy.
Ale punkty stylu. Nic nie biorę, idę po reda.
No dobra.
To dominacja genetyczna na Lee Sinie. Do głowy trzeba mu wejść, nie? Jungle Gap to nie są ganki, nie? To trzeba wejść junglerowi do głowy. Wbijasz mu na kampa, zabierasz mu bez prio i wychodzisz, nie?
Biorę sobie cały tower. O, Kennen pod midem.
Leona bez flasha na bocie.
Dobra, odsunę się, żeby mnie nie zasunęło przypadkiem jakoś.
Tego smoka wziął na wejść, tylko bot się bije.
I powoli to weźmiemy. Ja wezmę jeszcze sobie to. No i na tym bocie to dociskają, no ale gościu gra Ashką. Fucking Ashka, Ashka Brown, najbardziej broken champion. Ale tam walony w czoko było. Normalnie w internecie jak się mieszka, to się wali w czoko z chłopakami codziennie.
Nie widzisz, co cię minęło?
No ja niestety nie mieszkałem w internecie.
Oho. Idol na Sylasie.
No ale wygląda trochę, jakby był fanem Wysockiego. Ale raczej nie jest fanem Wysockiego, bo ma nick, jakby był z Danii.
<clears throat> Nie no, ale to nie może być fanem Wysockiego z Danii? On i tak nic sensownego nie mówi, no to nie musi go słuchać.
Wszyscy skaczą i drą pizdę. Cofam.
No my my Kennena zabiliśmy.
Ja może bota tepnę? Oj, zabiliśmy.
Tak, no zabiliśmy.
O, hope you kill.
Prosta piłka. Ty no, ja żadnego W nie trafiam, nie wiem.
Dobra, ja tepuję instant w mida.
Ty, co tam się dzieje? Okej, zadymka na mapie.
Idę. Wbiegnę tu.
Nic Sylasa zabijamy?
Dobra.
Nie wiem, czy nie możemy dalej.
Możemy, możemy, możemy. Ja tak trochę tu przybejtuję.
Właśnie...
Mogę sflashować, ale nie wiem, czy jest sens. Dobra, wydaje mi się, że...
No tak, wychodzimy, wychodzimy.
Oj, oj.
Nie no, musiałem erkę spalić.
Troszkę, troszkę nas wykajtowali.
Nie no, musiałem erkę spalić, już mi miał ten... Bierzemy topera czy exit?
Dobra, git. Ja mida wezmę. Mam erkę za sześć. A, poddali się.
Aha. No dobra.
Szybka gierka, sportowa tak zwana, type beat. piętnaście minut win, to mi się podoba.
Nie wiem, ale za dużo się nie działo, tak szczerze.
No bo taka, taka dziwna, nie? Ale oni wszyscy z psychiatryka byli w enemy teamie, nie?
No ale nie, ten Sylas to się trzyma przed komputerem, jak nie, nie stał na tobie, mi się wydaje.
Ta, ale najlepsze, że ty jeszcze czatu nie masz, nie? Oni takie rzeczy tam wypisywali.